Cześć, dzisiaj mamy bardzo, ale to bardzo pechowy dzień. Po pierwsze jest niedziela trzynastego, a po drugie dzisiaj właśnie nam zabierają z Elbląga pociągi T L K Branicki i T L K Nogat, co mi się bardzo nie podoba. Tego idę się z nimi pożegnać na przejeździe kolejowym. Słyszałem tam Echla nawet. Za tym tunelem jest. Ale ja idę na Malborską, bo to jest przejazd na Lotniczej akurat. Postanowiłem, że się przez niego przejdę i, ech, i Echla przed chwilą słyszałem. Być może wy też go słyszeliście. Ale nie wiem. Z- zobaczymy, bo może będzie zamknięty, to będziemy mieli kilka pociągów na tym filmie. Ale wracając do tematu, co ja chciałem powiedzieć. Wczoraj o godzinie czternastej trzydzieści na Malborskiej miała miejsce usterka, która po prostu, że lampki się w N trzy nie świeciły. Jeżeli to będzie dalej dzisiaj, a raczej powinno być, no bo wątpię, że po prostu tak z dnia na dzień to naprawili, ale może będzie tak dalej, to po prostu zgłoszę to do dyżurnego, do nastawniczego, no i po prostu będzie po sprawie, no bo nie będę zawracał tym z żółtej naklejki po prostu głowy. Tutaj macie takie ładne obrazki, nie to co jakieś takie nieprzyzwoite rzeczy, co czasami malują na tym. I co? O właśnie. W ogóle jest bardzo, ale to bardzo rano, bo Branicki, o właśnie, nawet widzieliście, jak lampy zgasły. Branicki jedzie naprawdę bardzo wcześnie, a Nogat jeszcze wcześniej. Branickim jechałem do Białegostoku. Ciekawe, co będzie jechać. Jest godzina siódma czterdzieści coś, no to e, zgodnie z rozkładem, który obowiązywał w lato, to Nogat powinien jechać, ale Nogat został przeniesiony na szóstą rano. Dlatego to pewnie jest ten Regio do Ustki, ale nie, on już też chyba odjechał. Czy ja nie wiem już w końcu, co tutaj się dzieje. Może po prostu to jest towar. I tyle. Ale fajnie, będą dwa przeloty. Na Malborskiej jeszcze będzie Branicki jechał. Jak widzicie, tak tutaj wygląda już po zainstalowaniu wiaduktu. Szkoda, że wam nie nagrałem jeszcze przed wiaduktem starej lotniczej, jeszcze w ogóle przed tą modernizacją czartową, bo ja już mówię, wkurzyła mnie ta modernizacja. Na początku się cieszyłem, że jest nowy przejazd, ale potem po prostu jak zobaczyłem, jak to działa, to po prostu mówię: z wusy J sześć, wracajcie tutaj. Tutaj właśnie, tak jak już mówiłem, stały bombardierowskie sygnalizatory z gęgaczem, nie? A tutaj były J sześć T z napisem Adtrans. Stoi tam coś w ogóle le, le na stacji? Wygląda na to, że nie. Dobra, no to ja czekam. Jedzie sama lokomotywcia.
Zaraz zobaczymy jaka nie... Chodź no tu. No chodź. O, jeszcze będzie obok nas jechała. Pewnie R P jeden nam pociśnie. Będzie jechała tym torem tuż obok nas, o tutaj. Nie widzę jej jeszcze dobrze, ponieważ jest ciemno. A wiecie, że te towarowe to mają ciemne. Właśnie. Chyba E U, E U zero siedem, ale nie wiem. Tak, E U zero siedem. E U zero siedem z P K P Cargo. Pierwszy. Pierwszy! Nie, no mam, mam takie memy, jak piszecie pierwszy w komentarzach po prostu. Pierwszy, prze, pierwszy przelot za nami, teraz będą się podnosiły rogateczki, a my jeszcze jak się podniosą, to pójdziemy sobie na Malborską, oczywiście na cięciu. Ten przelot był całkowicie niezamierzony, od razu mówię. Zamierzona była tylko właśnie ulica Malborska, ale proszę, pojechał nam E U zero siedem, no to po prostu tylko się cieszyć. Podnosi się czy nie? A raczej powinno. Która to godzina? No bo, no bo ten, Branicki jedzie dopiero za pół godziny. To powinno się podnosić, a nie chcę, żeby ten film był jakiś... Właśnie, podnoście. Okej. Przelot niezamierzony, beka. O, tamta rogatka tak jakby trochę się podniosła za, za późno, ale dobra, trudno. Także idziemy na Malborską. Godzina ósma trzydzieści, opuszczanie szlabanu w Elblągu na ulicy Malborskiej na ostatni pociąg T L K Branicki w kierunku Krakowa. Jak widzicie, usterka trwa w najlepsze. Usterka, a nie ustelka. No kurde, jak mi się powiedziało dziwnie. Jak widzicie, usterka trwa w najlepsze. Drągas po prostu... On jest bardzo skrzywiony, tego nie widać, jak jest zamknięty. Chociaż zresztą poczekajcie. Widzicie, jak jest skrzywiony, co? W porównaniu do drugiego. W ogóle y, to, to trzeba zgłosić do dyżurnego. Tutaj mam taką swoją miejscówkę, w którą się udam, żeby po prostu obserwować T L K Branicki. Ale dobra, widzimy się, kiedy już po prostu będzie nasz T L K jechał. Jedzie, słychać go. Było przed chwilą fajne R P jeden.
I leci. Żegnaj, Branicki, żebym cię jeszcze kiedyś zobaczył w Elblągu. Ręka mi strasznie zmarzła od trzymania kamery. Żegnaj. Aj, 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 aj. No i będzie... Ale będzie mała zmiana, gdyż zamiast Branickiego teraz będzie kursowała Biebrza. Bardzo, ale to bardzo piękne R P jeden nam dał, jak machałem do niego. Jak widzicie, w drąga się lampki nie migają, żeby nie było. Zamierzam to zgłosić do nastawniczego. Jezu, jak ręce mi zmarzły. Normalnie bolą. Będzie jeździł Biebrza, a zamiast Nogatu nic nie będzie jeździć. To jest najgorsze, że zamiast Nogatu nie będzie jeździć nic. Nogatem ja do Warszawy jechałem. Te windy nagrałem. Niestety kolejowy film miałem, ale niestety mi się usunął. Z Warszawy. Z dzisiejszego rocznika. Ale na pewno do Warszawy jeszcze wrócę. Jak widzicie, jakieś ma minimalne trzęsienie, to naprawdę palce bolą, po prostu masakra, jest zimno. Brrr. Mamy podnoszenie. Ale dobrze, to już było na tyle z tego pożegnania z D W U dwa relacja zero osiem. Elbląski M K też tam filmował. Ale dobrze. Niestety smutno, smuteczek i cześć!